Twego Syna zasłużyli na nazwę dzieci Bożych i rzeczywiście nimi byli. Przez Chrystusa Pana naszego. Przeżywamy niedzielę Chrztu Pańskiego. Dzisiaj kończy się okres Narodzenia Pańskiego. Od poniedziałku rozpoczyna się okres zwykły. Przed Kościołem rozprowadzane są tygodniki Gość Niedzielny, Niedziela, w którym między innymi tytuły Aż do śmierci, Niezrozumienie sakramentu małżeństwa, Kryzys to nie koniec, Ksiądz w okopach, Chrzcielne zwyczaje, Najważniejszy sakrament, Chrzest Święty i szereg innych tytułów, tak w tygodniku Niedziela, jak i w tygodniku Gość Niedzielny. Polecam uwadze. A słowa podziękowania kieruję ku wyznaczonym rodzinom z Zachwiejowa za przygotowanie świątyni i wysprzątanie oraz za ofiarę na kwiaty. Bóg zapłać. O sprzątanie w przyszłą sobotę proszę kolejną, ostatnią już grupę rodzin z Zachwiejowa. Dziękuję serdecznie za wszystkie ofiary złożone w minionym tygodniu na Kościół, Państwu Barbarze Pluta z Zachwiejowa, Kazimierze Domagała z Zarównia, Andrzejowi Mokry z Babul i Państwu Janinie i Andrzejowi Małodzińskim z Zarównia. Państwu Janinie i Andrzejowi Małodzińskim z Zarównia dziękuję również za ofiarę złożoną na malowanie dachu kościoła, a za ofiarę na ogrzewanie kościoła, gdzie podziękowanie składam Państwu Kazimierzowi Chyjek, pani Kazimierze Domagała z Zarównia i panu Andrzejowi Mokry z Babul. Intencje w nadchodzącym tygodniu odprawiane będą w następującym porządku. Jutro o godzinie siedemnastej msza święta w intencji zmarłego Tadeusza Uzar, zamówiona przez pana Wacława Partykę. We wtorek msza święta o godzinie siódmej rano, intencja własna. Przez najbliższy czas takich intencji własnych będzie kilka. Wyjaśniam, co to oznacza. Otóż w duchu solidarności kapłańskiej, jeżeli nie uczestniczymy w ceremoniach pogrzebowych zmarłego kapłana diecezji, spoczywa na nas powinność, obowiązek odprawienia mszy świętej w intencji takiego zmarłego kapłana. W związku z tym te msze święte poranne, które będę odprawiał w najbliższym czasie, to msze za zmarłych kapłanów. A więc we wtorek o siódmej rano msza, W środę o siedemnastej w intencji zmarłego Edwarda Lis mszę zamówili Katarzyna i Krzysztof. W czwartek o siódmej rano msza za zmarłego kapłana. W piątek o siedemnastej w intencji zmarłej Zuzanny Lis zamówiono przez brata Józefa z rodziną. W sobotę o siedemnastej w intencji zmarłej Antoniny Loc zamówiona przez wnuka Arkadiusza z żoną i dziećmi. W niedzielę o ósmej w intencji zmarłego Józefa Babuli w piętnastą rocznicę śmierci, o dziesiątej trzydzieści w intencji zmarłego Józefa Kozioł w jego rocznicę śmierci. Intencje będą wywieszone w gablocie. Podam jeszcze porządek wizyty duszpasterskiej, kolędowej. I tak w poniedziałek rozpoczynamy babulę od godziny dziewiątej, od numeru pierwszego do, jak zwykle, do Bartłomieja. Na nim kończymy. W środę od godziny dziewiątej ciąg dalszy wizyty na babulach od pani Aliny Paterak do pana Jana Piechoty, tam w uliczkę koło państwa Klaków. W czwartek od godziny jedenastej od państwa Szewc do lasu, do państwa Sołtyków. W piątek od dziewiątej od państwa Boreńskich do państwa Wójciak. W sobotę o dziewiątej rozpocznie się wizyta kolędowa na Piechotach od pani Marii Kozioł do pana Jana Piechoty. Na rozpoczynający się tydzień przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki. Jezusa narodzonego wszyscy witajmy, Jemu pokolęcie dary wzajem oddajmy. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy za słowo wiary, czyniąc wyznanie, Że to i człowiek prawy leży na ziemi. Oddajmy wesoło, skłaniajmy, swe czoło skłaniajmy naszemu. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy też za kadzidło Panu nadzieję, że go będziem widzieć w niebie, mówiąc to śmiele. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy Panu naszemu. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu.